The Voice of Poland to najlepsze głosy w Polsce. Teraz możecie mieć ulubione piosenki w wykonaniu całej szesnastki z odcinków na żywo w swoim telefonie. Wystarczy wysłać SMS z hasłem muzyka pod numer 7312, aby otrzymać SMS-em kod dostępu do utworu MP3. Na stronie voice.tvp.pl w zakładce Pobierz muzykę wpisujecie otrzymany kod i MP3 jest już wasze. Na stronie znajdziecie 16 piosenek z przesłuchań w ciemno oraz wszystkie wykonania z odcinków na żywo.
Dobrze wiesz i ja to wiem.
To jeszcze nie wszystko. Zbierajcie na voice.tvp.pl MP3 z muzyką z The Voice of Poland i grajcie o 8 iPadów, 4 iPhony i 44 multimedialne mikrofony od Apogee.
Don't blame it on the sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good times. I don't care, I don't care.
Pamiętajcie, SMS o treści muzyka pod 7312 i odwiedzajcie voice.tvp.pl.
Tell me that you need me. Tell me that you want me.